Witam na kanale Krystian Body Workout. Dziś zrobimy trening bicepsów i pleców. Najpierw rozpoczniemy od treningu pleców. Pierwsze ćwiczenie na plecy to wiosłowanie z użyciem linek oporowych w opadzie. Po 12-15 powtórzeń dokładamy po jednej lince. Ściągnij łopatki, plecy proste i robimy. Zapraszam do oglądania.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie z użyciem linek oporowych siedząc. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy po jednej lince. Ściągnij łopatki, plecy proste i robimy. Zapraszam do oglądania.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. This vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I You tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie jednorącz z użyciem linki oporowej. Po 12-15 powtórzeń dokładamy pełnej lince. Ściągnij do łapki, plecy proste i robimy.
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around. I think you've overused them and wasted all I am. I stayed this time. I follow the dots.
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie ze sztangą w opadzie. Po 12 powtórzeń dokładamy pełnym obciążeniu. Ściągnij do łapki, plecy proste i robimy.
Seems as soon as I've left, you're holding on to me. It's too late, my heart is set, and I can finally breathe. Wrote you messages I'll never send. We are pieces that will never mend. And now I know you'll miss me when I'm gone.
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie ze sztangą w opadzie pod chwytem. Po 10 powtórzeń zdejmujemy w pełnym obciążeniu. Ściągnij łopatki, plecy proste i robimy.
When I'm gone, you miss me when I
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie z hantlami w opadzie. Po 12 powtórzeń dokładamy w pełnym obciążeniu. Ściągnij łopatki, plecy proste i robimy. Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie jednorącz w oparciu o ławkę. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy w pełnym obciążeniu. Zapraszam do oglądania.
Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with You. I'm in love with you.
Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie renegata. Zapraszam do oglądania. Kolejne ćwiczenie na plecy to wiosłowanie jednorącz. Po 12-15 powtórzeń dokładamy w pełnym obciążeniu. Ściągnij łopatki, plecy proste i robimy. Kolejne ćwiczenie na plecy to przenoszenie hantla za głowę. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy w pełnym obciążeniu. Zapraszam do oglądania.
Ostatnie ćwiczenie na plecy to szrugsy. 3 serie po 15 powtórzeń. Zapraszam do oglądania. Teraz przejdziemy do treningu bicepsów. Pierwsze ćwiczenie na biceps to uginanie z użyciem linek oporowych. 3 serie po 12 powtórzeń i 2 ćwiczenia. Zapraszam do oglądania.
Marquezi producer.
Kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie ze sztangą stojąc. 4 serie po 10, 12 powtórzeń. Zapraszam do oglądania.
Marquezi producer.
Kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie ze sztangą stojąc nad chwytem. Po 80 powtórzeń zdejmujemy w pełnym obciążeniu. Zapraszam do oglądania.
Kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie ze sztangą stojąc z użyciem tego prosto. Po 10 powtórzeń dokładamy w pełnym obciążeniu. Kolejne ćwiczenie na biceps to uginanie z hantlami siedząc. Po 12 powtórzeń dokładam w pełnym obciążeniu.
No matter what you say, what you do, I'm alone, I had to be with you. No matter what you say, what you do, I'm alone, I had to be with you.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. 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 In the name, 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 in the name of love. In the name of love. In the name of love. In the name, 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 name.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. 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 In the name.
Ostatnie ćwiczenie na biceps to uginanie hantla o kolano. Po 12-15 powtórzeń zdejmujemy w pełnym obciążeniu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na Instagrama, link zostanie w opisie. Zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentarzu, udostępniajcie znajomym. Na razie widzimy się w kolejnym dniu.